Siemanko ludziska, tutaj RyosukeGame i dzisiaj chciałbym się wytłumaczyć z jednej prostej rzeczy. Otóż dlaczego seria Zagrajmy Vampire the Masquerade została zatrzymana i się nie pojawiają odcinki z jednego prostego powodu. Nie wynika to z braku czasu ani z mojej niechęci do tej gry. Ja bardzo lubię w nią pograć sobie i klimaty wampirów, wszystko to mnie kręci. Problem jest tylko taki, że doszedłem do jednego fragmentu, na którym się męczyłem 10 godzin nad jedną walką i mi się tego przejść nie udało. Zapewne zrobiłem zły build postaci i z tego powodu nie jestem w stanie wygrać. Jakby kogoś ciekawiło, które to miejsce, to jak Bertram Trunk, znaczy już troszkę nie pamiętam, jak ten archeolog, co nie, wampirzyna nas wysyła do muzeum, to tam musimy walczyć z jakimś kolesiem, gdzie nie ma szans na pokonanie go. A więc wiecie co, ja w tych odcinków nie będę usuwał. Uznaję, że to jest projekt zawieszony i do tej serii jeszcze wrócę. Kiedy do niej wrócę? Myślę, że w okolicach listopada albo grudnia. Aczkolwiek możliwe już, że w połowie albo pod koniec października się pojawią pierwsze odcinki. No myślę, że tym razem pokażę troszkę większy poziom, ponieważ kolejne podejście do tej gry pozwoliło mi odkryć parę jej tajemnic i w jaki sposób można... No i trochę polepszyłem skilla w niej. Tak więc przepraszam wszystkich, którzy oczekiwali na ten film, na tą serię, bo obecnie na polskim YouTubie nikt nie nagrał całego... Dobra, jest jedna albo dwie osoby, które nagrały całą serię, gdzie Ragnarok, którego bardzo szanuję, porzucił go po 3 odcinkach. A ja mam ochotę przejść całą grę i wam pokazać, jaka to wspaniała produkcja. Tak więc zapraszam do oglądania w listopadzie. Możecie napisać swoje pomysły. Może teraz zagramy Malkawianinem, gościem, który potrafi czytać w myślach. Nie wiem, napiszcie tutaj może swoje przemyślenia i jak mamy stworzyć następnym razem postać. A więc dziękuję bardzo. A, i tak w ogóle sorki, że jestem nieuczesany czy coś, ale zaraz jadę na Japanicon. I tak dlatego nagrywam to nawet tym YouTube'owym wideo. Tak więc dzięki za oglądanie i hejka.